Hej, co dziś robimy? A może poczytamy bajkę? Dobra, to dawaj. Czerwony kapturek. Dawno, dawno temu w pobliżu wielkiego lasu mieszkała mała dziewczynka, którą wszyscy nazywali Czerwonym Kapturkiem, ponieważ często nosiła czerwony płaszczyk. Pewnego dnia mama poprosiła ją, aby zaniosła starej, schorowanej babuni kosz ze świeżymi owocami i ciastem. Kapturek zabrał jedzenie i wyruszył do babci, która mieszkała po drugiej stronie lasu. Dziewczynka wiedziała, że w lesie jest bardzo niebezpiecznie, ale była pewna siebie i niczego się nie bała. Nagle na jej drodze stanął wilk i zaczął wypytywać, co kapturek niesie w koszyczku. Dziewczynka odpowiedziała uprzejmie: e, niosę świeże owoce i pyszne ciasto dla mojej babuni, która jest już stara i nie może wstawać z łóżka. Wówczas wilk wpadł na pomysł, jak może zdobyć jedzenie dla siebie i podpowiedział dziewczynce, aby nie spieszyła się i zrywała kwiatków dla babci. On w tym czasie drogą na skróty pobiegł do domku babci, gdyż chciał tam dotrzeć przed kapturkiem. Wszedł do domku i pożarł babcię. Następnie przebrał się w jej nocną koszulę i wskoczył pod pierzynę. Kiedy czerwony kapturek nazbierał kwiatków dla babci, ruszył w stronę jej chatki. Dzień dobry, babuniu! Przyniosłam ci mnóstwo pyszności do jedzenia, zawołał kapturek. Z łóżka odpowiedział wilk przebrany za babcię. Podejdź bliżej, moje dziecko. Jestem już stara i nie widzę cię dobrze. Kapturek odparł. Zapomniałam, że nie dowidzisz, babciu, ojej, ale dlaczego ty masz takie wielkie oczy? Żebym cię mogła lepiej widzieć. A dlaczego takie wielkie uszy masz? Żebym mogła cię lepiej słyszeć. Babciu, ale jakie ty masz wielkie zęby, abym mogła cię szybciej zjeść. I wilk pożarł czerwonego kapturka. Nieopodal chatki przechodził gajowy, który zobaczywszy wilka zrozumiał, co się wydarzyło. Złapał siekierę, rozciął brzuch bestii i wówczas wyskoczyła z niego babcia z wnuczką. Podziękowały gajowemu za uratowanie życia i udały się na podwieczorek. Jej, ale super!